Osobą, która wygrała obóz rowerowy ze mną o wartości 2000 zł totalnie za darmo, jest Siemano, z tej strony Oskar Macuk i dzisiaj jesteśmy w Wolicach. To miejsce, w którym tutaj jesteśmy, będą organizowane moje obozy rowerowe. Tutaj ćwiczyliśmy sobie skakanie na poduchę, co jest jakby najłatwiejszym rozwiązaniem, ponieważ upada się, ale niestety nie można tego odjechać. W sensie można wylądować na koła, ale nie można odjechać tego jakby na hopie. Tutaj mamy idealny stoliczek, nóżka, która ma metr. I teraz robimy sobie tak, że nawalimy tutaj powietrza, będziemy mogli lądować na poduchę, potem możemy opuścić ilość powietrza i możemy lądować jak na twardą hopę. A dlatego, że Papryk chce się dzisiaj nauczyć salta, jest to najlepsze możliwe rozwiązanie. Swoją drogą nagramy how to do salta za niedługo. Jakby więcej na temat tego obozu, bo pewnie chcielibyście wiedzieć, dlaczego nie na Macukyardzie. Dlatego, że to miejsce jest o wiele, o wiele lepsze. Po pierwsze dlatego, że mamy tutaj poduchy, które same są warte, nie wiem, pół miliona, więc zrobienie czegoś takiego na Macukyardzie jeszcze nie jest na moim poziomie. Dlatego przyjechałem do profesjonalisty, który ma agroturystykę, który to wszystko ma dopięte, żeby to było profesjonalnie, bo ja chcę się zająć stroną trenerską z punktu widzenia rowerowego, a wszystkim innym zajmuje się Artur, który ma w tym bardzo duże doświadczenie.
Z tej strony Artur Puzio z Motogangu. Mega cieszę się i jestem podjarany tym, że będziemy robić obóz z Oskarem Macukiem. Cieszę się, że mogę dać szansę wykorzystania mojego sprzętu wam, rowerzystom, którzy będą mogli spróbować pierwsze próby swoich sztuczek na bezpieczne lądowania. Będzie naprawdę bardzo, bardzo dużo jeżdżenia na rowerach. Super wakacje z ekstremalnymi atrakcjami, takie jak wystrzelenie z ludzkiej procy, nauka wakeboardu, latanie w tunelu aerodynamicznym i dużo innych ciekawych rzeczy. Szykujcie się, bo na pewno nie będziecie się nudzić i będzie mega gruba zabawa.
Powiedzieć, że z każdego dnia obozu będzie osobny vlog, w każdym vlogu będę mówił o tej osobie, która mi zaimponowała, która się czegoś nauczyła, więc w każdym tym vlogu wy możecie zabłysnąć. On ma dostęp do bardzo dużego grona sponsorów, tego typu rzeczy, więc jedziecie na ten obóz i pokażecie nam, że faktycznie jesteście bardzo zaangażowani. Nie musicie być super dobrymi zawodnikami, ale że macie duży potencjał, to my to docenimy i postaramy się wam pomóc, prawda?
Jak najbardziej.
Zawsze możemy znaleźć, bo my mamy, mówię, kontakt do sponsorów, więc każdy z was ma szansę to zrobić. A my przechodzimy dalej, bo dzisiaj Papryk uczy się salta i to jest nasz challenge na dziś, a ja będę robił front flipa. Ale zanim zaczniemy skakać na to średnie lądowanie, które wyćwiczyliśmy sobie wczoraj na poduchę, a teraz na średnio miękko, musimy się przecież rozgrzać. I dlatego, że mamy tutaj zaraz obok hopek mega fajny betonowy pump track, asfaltowy właściwie, i skatepark, który jest tutaj na rogu.
Zrobimy sobie z chłopakami taką sesyjkę wstępną, na której się gdzieś tam wczujemy troszkę w rower, rozgrzejemy się i idziemy na hopy. A hopy są dosłownie, no nie wiem, 2 minuty stąd, 3 minuty stąd rowerem.
Let me into my zone. Let me into my zone. Please don't let me into my zone. Let me into my zone.
Let me into my zone. Let me into my zone. Please don't let me in.
No dawaj, ty pierwszy.
Yeah. Gon' play that. Take you down, I'ma say that. Might need me a couple dollars. Telling you now, this payback. So I take that. Ask them now, what's that? I've been going to the top and I got what they not, so I know that they hate that. But I'm on now. All these lanes gonna zone out. And all these lanes gonna take what I did and they switch and they worse till I fall out. But I know that, so I keep what I'm doing cause I own that. And I stay in the lab and I kill everything, but I don't ever move, I'm a Kodak.
Już, no generalnie to mi się bardzo podoba. Pump track jest mega szybki, wszędzie można skakać. No i tak.
Tak.
That tone. Ballin' can't D me up cause I'm back in my zone now. Cause I'm back in my zone now. Back in my zone now.
Ballin' can't beat me up cause I'm back in my zone now. Back in my zone now.
Let me into my zone. Let me into my zone. Please don't let me into my zone.
Let me into my zone. Let me into my zone. Let me into my zone. Please don't let me in.
Please don't let me into my zone. I just need some time on my own. All these people trying to get a conversation. You can conversate to that tone. My God up on that throne, yeah. So I'm never alone, yeah. All these people trying to box me in. I'm Mayweather, it's on, yeah. Now they ask where I'm at. Making hits that I'm back. I'm MJ, I'm 2-3, man. I just need some time back. I'm zoned in like defense. My life gone, no recess. But I live my best one, so I got no regrets. I'm gone, I'm gone. Finally back in my home. I'm working like so much, they swear I had me a clone. Can't answer my phone now, just leave it there at that tone. Ballin' can't D me up, cause I'm back in my zone now. Cause I'm back in my zone now. Back in my zone now.
Ballin' can't beat me up cause I'm back in my zone now.
Czekaj, ja zawrócę z tobą. Jedź, jedź, jedź!
Back in my zone now.
Let me into my zone. Let me into my zone.
Dzięki temu magicznemu połączeniu dwóch przewodów zamienia się w on najlepszą hopę treningową w Polsce Challenge! Uwaga, uwaga!
Da się spaść prosto na główkę. Idealnie.
Da się na główkę spać.
On jest super.
O kurwa, to jest! Do chuja pada!
Wow.
Ale ile zrobiłem salta już? Zawsze jak robię na nowej hopie, to robię jakieś dziwne rzeczy. SPD się wypięły i spadłem.
Dawaj, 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 swoje uczucia, uczucia, jak to skoczyłeś.
No słuchaj no.
Dawaj.
Myślałem, że przypięty będę, tu SPD się odpięło i wyleciałem, no.
Stosowałem wszystkie formy lądowania na główkę, na poduchę, więc teraz mogę spokojnie robić front flipa. Nawet jak spadnę zupełnie na plecy, na głowę, na cokolwiek, picobello.
O, zaraz będzie, ty.
Niziutko.
Lepiej nie zjeść. Ale jest mega bezpieczne.
Aaaa! Robisz! No ale czas!
O Jezu.
Sebę zostawiam tutaj w kierowcy rajdowym 12. Zobaczymy, czy przeżyje, jeżeli...
Mam taki super pas, co nie zawsze łapie, a on powiedział, że jak będziemy dachować, to mam zrobić tak. I się nie ruszać, i być luźnym, także... I zdać się na pasy, które są takie o, więc...
Więc... Dobra, zobaczymy, czy Seba przeżyje challenge.
O, ale to jest... Obiad to mi tak lata! Ale to jest... Obiad to mi tak lata!
Osobą, która kupiła w moim macukierdowym sklepie koszulkę, a dzięki temu wzięła udział w konkursie i wygrała obóz rowerowy ze mną o wartości 2000 zł totalnie za darmo, jest Maciek Borsukowski, którego tutaj widzicie.
Everything I do is foreign, you know what I mean?
Bardzo gratuluję, Maciek, skontaktuj się ze mną. Masz obóz totalnie za darmo.
Yeah, foreign. Yeah, you see my whip, you know it's foreign. I'm so foreign. Yeah, you see my girl, you know she foreign. I'm in Lawrence. You been wearing Tommy, got that foreign, you so boring. I've been up and working at this foreign, I'm so foreign. Yeah, you know my whip, you know it's foreign, I'm so foreign. Then you see my girl, you know she foreign.
Yeah!
You been wearing Tommy, got that foreign, you so boring. I've been up and working, that is foreign. I've been up and working till the morning, yeah.
Jest! Ale było!
They been sleeping now, I swear they snoring, yeah. Yeah, and I swear I'm cooking like I'm foreign. And my foreman jumping like a Jordan on my way.
Kurde no!
Już się jedno salto zrobił. No i tu już drugiego nie może zrobić. Ale wykatował! Co za świr!
Moving right past all these lanes. I just sat and waited patiently, yeah.
Daniel nie wiem co próbuje.
I just gave them what they came to see, yeah.
Czysty skok! Papryk salto.
I've been moving with a mission now.
Aj, aj, aj.
So aimlessly, yeah.
Za szybcio! Za szybko, za nisko, byku!
You been wearing Tommy, got that foreign, you so boring. I've been up and working, that is foreign, I'm so foreign. Yeah, you know my whip, you know it's foreign, I'm so foreign. Yeah, you see my girl, you know she foreign, I'm in Lauren. You been wearing Tommy, got that foreign, you so boring. I've been up and working, that is foreign, I've been foreign, I'm like Messi lately, I've been scoring. Pop that champagne, celebrate, I swear I'm pouring. Sneakers knocking lately like they are some Mormons.